Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu. Dziś porozmawiamy troszeczkę o tych kuracjach i o przygotowaniu gołębi przed parowaniem. Przypominam wszystkim hodowcom, że trzeba przeprowadzić te wszystkie kuracje i tak dalej. Też przykładamy się w tej chwili do szczepienia gołębi. Chciałbym przypomnieć i nagrywałem w zeszłym roku taki film o szczepieniu gołębi, gdzie mieliśmy w Polsce bardzo dużo tworzących się poszczepiennych guzów ropnych, które kładły całe hodowle. Po przeanalizowaniu tego wszystkiego stwierdziłem, że niektórzy hodowcy faktycznie prawidłowo szczepili. Czyli w grę wchodziły różne szczepionki, prawidłowo szczepili te gołębie, ale wszystkie gołębie, które dostawały tych guzów, to były gołębie szczepione w styczniu, kiedy już były, kiedy miały bardzo silną odporność, kiedy już były po kuracjach i tak naprawdę na koniec zostały zaszczepione. Zauważyłem też, że te guzy dostawały gołębie, które najpierw przechodziły kurację jakimś silnym antybiotykiem, nawet do 21 dni, a potem były nagle szczepione po 5 dniach. I tu tworzył się problem, ponieważ my te guzy, powiedzmy, wycięliśmy. Ja wycinałem z 5 czy 6 hodowli, gdzie hodowla liczyła 70 czy 100 gołębi, to wycinałem 50-70 gołębi, te guzy. Więc to jest bardzo poważna sprawa. Chociaż udało się takie hodowle niektóre uratować, które ktoś był mistrzem w oddziale, po wycięciu zauważył to po 2 tygodniach i do 3 tygodni te guzy były usunięte. I co się okazało? Gołębie nie były puszczone w pary celowo, nie znosiły jajek, nic w ogóle się nie działo i te gołębie dostały antybiotyk i super latały. I dany hodowca znów zrobił w kilku kategoriach mistrza oddziału czy okręgu. Ale problem tworzył się w momencie, kiedy gołębie dostawały antybiotyk 20 dni czy 14, potem dostały guzów i czym je leczyć? Więc po tym, co się wydarzyło w zeszłym roku i wcześniejsze lata też tak zaczynało się to pokazywać, stwierdzam fakt taki, że szczepić należy tuż od razu po lotach. Loty się skończą po 3 tygodniach, gołębie dojdą do siebie, zaszczepić szczepionką Pharmavac PHA, która jest bardzo łagodna, łatwo, gołębie to już mamy stare, więc bardzo łagodnie to przechodzą. I kurację robimy po szczepieniu. Czyli jeżeli mamy jakąś infekcję, to automatycznie pozbędziemy się tej infekcji. A jak im damy antybiotyk, to czym je potem leczyć, jeżeli coś takiego się wydarzy?
No i więc tutaj tak troszeczkę ostrzegam kolegów, że wiadomo, ciepła szczepionka temperatury ciała, nie, oczywiście nie większa, bo też wytrąci się białko i też stworzy się guz. W ciepłym pomieszczeniu i na noc najlepiej te gołąbki zostawić. I wtedy mamy po problemie. No, każdy w tej chwili, jak rozmawiam z hodowcami, to z takim strachem szczepi gołębie w styczniu albo w grudniu, czy się nic nie będzie działo. No tak nie powinno być. A kiedy szczepimy po lotach, taki problem w ogóle nie istnieje. Używając różnych szczepionek to nawet nie istnieje. Ja bym proponował, żeby to był Pharmavac PHA po lotach, potem w grudniu kuracja, jak już jest końcówka pierzenia, kuracja bajtrylem czy parastopem jakimś i wszystko wtedy będzie w porządku. Nawet tą kurację też możemy, jeżeli widzimy, że to pierzenie się odbywa tak troszeczkę nie tak, jakbyśmy chcieli, to tą kurację też możemy przeprowadzić wcześniej. I absolutnie hodowcy przeprowadzają kurację w listopadzie, w październiku i gołąbki się przepięknie wypierzą. Po tych wszystkich kuracjach i po tym wszystkim polecałbym i w ogóle przez ten okres, który mamy taki okres jakby odbudowy gołębi, polecałbym, żeby podawać niektóre z produktów, szczególnie Regeneration, dlatego że on odbudowuje nam komórki i wszystkie te gołębie, które nie mają masy, gołębie, które wróciły nam z maratonów po miesiącu, po tygodniu, one jakby zrzucają z masy tak mocno, że potem my je bierzemy do ręki i gołębie nam się pierzą i ciągle widzimy niedowagę tego gołębia. W momencie, kiedy zaczniemy podawać ten preparat Regeneration, to już po miesiącu dochodzi do uzupełnienia tych mięśni. No i mamy jeszcze czas na to i moglibyśmy tym gołąbkom to jeszcze podać nawet przez 2 do 3 miesięcy i mamy, jak to ktoś mi kiedyś powiedział, wyrychtowane gołębie na loty. Więc bardzo bym to polecał. Przy tym jeszcze jest Quicksol, który <clears throat> odbudowuje nam te jelita, florę, likwiduje tam wszystkie te dysbakteriozy w momencie po podaniu antybiotyków, szczepionek i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze mamy na to czas, mamy już styczeń, jeszcze przed kuracją owsem moglibyśmy tą dwutygodniową moglibyśmy to spokojnie zrobić. Więc tu już jest końcówka tego okresu pierzenia. Jeszcze co nie wiemy, to ewentualnie zadbać o to. Produkty z lotów, jak jakieś mamy, to złożyć je sobie do końca, wiadomo, potem będą same świeże rzeczy należy podawać. Także to jest taka podstawowa sprawa.
O produktach na loty, o okresie lotowym, to ja powiem w późniejszym filmie, powiedzmy w styczniu. To tak się przygotuję do tego filmu. W tej chwili zaproszę kolegów, którzy lotowali moim programem. W tym roku w Polsce mam paru kolegów, którym pomagałem w prowadzeniu hodowli, gdzie wyniki są wręcz fenomenalnie. W okręgu Lublin, mistrz okręgu w supermaratonie, wicemistrz w rejonie, mistrzów oddziału, okręgu w lotach gołębi młodych. Przedstawię tę osobę. Także wszystkich hodowców, którzy nie wiedzą, jak lotować. To jest tak jakby dedykuję to młodym hodowcom, którzy chcą zrezygnować z hodowli. To nie rezygnować z hodowli, tylko nie zakupować nowych gołębi, nie kupować, tylko najpierw wypróbować własne ptaki. Bo ja w zeszłym roku zgłosił się do mnie hodowca, który zakupił po osobie, która tam hodowcy starszym, który zmarł, po takim dziadku zakupił całą hodowlę, zadzwonił do mnie, nigdy nie hodował gołębi, postawił gołębnik ogrodowy i od jesieni pomogłem mu przy tym, jak poprowadzić tą hodowlę i pierwszy lot konkursowy, od razu wszystko, pierwsze serie w oddziale. Na ostatni lot wysłał mi, wszystko wygrywał, na ostatni lot wysłał mi SMS-a, że będzie miał kontrolę przez prezesa. I co się okazuje? Potem wysyła, zrobiło się czarno na niebie, parę minut wszystkie gołębie siadły z 350 kilometrów. Prezes powiedział, że to jest niemożliwe, żeby tak siadały. Że coś tu jest nie tak i to prawdopodobnie to nie są tego dziadka gołębie. A tu co się <laughs> dzieje? No po prostu system, odpowiednie przygotowanie, odpowiednie produkty i okazuje się, że wszystko działa. Osoba z kartki może zrobić mistrzostwo. Także młodzi hodowcy, no ja zdaję sobie sprawę, że w oddziałach jest tak, że no nikt konkurencji nie chce podpowiedzieć, jak to jest. Ale to z takim problemem też borykają się starsi hodowcy też, wieloletni, gdzie mówią, nie wiedzą, co się dzieje. No, kiedyś wszystko wygrywałem, a teraz z każdym rokiem jest coraz gorzej. I się okazuje, że młodzi chłopcy ich leją i oni nie wiedzą, o co chodzi. A tu chodzi tylko o jedną rzecz, no po prostu. Brak wiedzy, brak dostępu do odpowiednich rzeczy, nie wiemy, jak podawać i co robić. A wbrew pozorom nie jest to wszystko takie trudne. Teraz jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Każdy, kto nie ma ruszt w gołębniku, ponieważ ten problem z tymi salmonellami, z tym wszystkim, to tam, gdzie nie jest sprzątany gołębnik codziennie, a takich osób jest naprawdę mało, co by codziennie sprzątał gołębnik. Mamy czas teraz w zimę, zamontujmy sobie ruszta. Czyli przeprowadzamy jakieś kuracje, cokolwiek. Zimą, wiadomo, bakterie są uśpione, to jak sobie te ruszta założymy, to z wiosny nic nie mamy. Mamy po prostu czysto w gołębniku. I jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie, żebyśmy nie przesadzali ponieważ spotkałem się z kilkoma hodowlami, gdzie był problem słabego wychowu młodych, słabego latania i tak dalej. Się okazało, że hodowcy przesadzali z podawaniem zakwaszacza. Czyli zbyt dużo zakwaszacza, badanie pH, jakieś kombinacje i nie mogłem dojść, co się tak naprawdę dzieje. W pewnym momencie oświeciło mnie i kazałem hodowcy pójść i sprawdzić palcem, bo zaczął mi mówić o tym pH, że tak pilnuje, żeby sprawdził palcem, jaki smak ma woda. A on mówi, bardzo kwaśny. No to jak? No to przecież wątroba człowiekowi by nie wytrzymała. Więc z tymi zakwaszaczami ja bym proponował w trakcie lotów używać tych zakwaszaczów mniej. W trakcie lotów to dla mnie to pH to jest coś bardzo dziwnego, ponieważ my jako ludzie z kranu pijemy wodę, którą sanepid nam dopuszcza i my pijemy kranówkę normalnie szklanką i nam nic nie szkodzi, a z gołębiami zaczynamy wyczyniać jakieś cuda i wlewać im do wody i psuć im tą wodę tak naprawdę. W trakcie lotów odstawić wiadro wody, żeby się woda ustała, wszystko opadnie na dno, 70% wziąć do gołąbków, będzie letnia woda, żeby na drogi oddechowe nie szkodziło, a resztę wydać na trawnik. I mamy zmiękczoną, odstaną wodę. I żadne jakieś silne zakwaszacze, jakieś inne badania pH, cuda, no absolutnie to się nie sprawdza w hodowlach. Po prostu trzeba myśleć tak, jakbyśmy sami to mieli jeść albo pić. Po prostu, żeby nie przesadzać, bo spotkałem się nawet z tym, że gołębie dostawały przez 2 lata i nikt ktoś nie mógł uchować młodych, dostawały wodę destylowaną, żeby była jak najbardziej czysta. No, więc to są takie ważne rzeczy. Przypominam też o owsie, czyli na początku stycznia. Ta kuracja owsem naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Zbija nam masę u gołębi, widzimy, które gołąbki będą nam się nadawały na loty, więc do 2 tygodni spokojnie niełuskany owies możemy podawać do syta. Tyle i tego, ile te gołąbki będą chciały zjeść. Wiadomo, proszę się nie przejmować, że pierwsze 2 dni będą, jak to się mówi, robiły bokami, ale za 2 dni będą chętnie to zjadały i po skończonej kuracji już są pięknie przygotowane do tego, żeby je puszczać w pary i mamy tą kurację przeprowadzoną. I teraz, korzystając z okazji, też wszystkich namawiam, co mają problem właśnie z hodowlą, mogą sobie zakupić w tej chwili pakiet startowy, te produkty właśnie na odbudowę tych gołębi, przygotowawcze już takie do paszczenia w pary. Ten pakiet startowy służy nam teraz, służy nam Styczeń, luty, marzec, kwiecień i one, te produkty również służą w trakcie lotów. Tylko potem do tych produktów trzeba by było sobie do tego programu dobrać mocniejsze rzeczy na rozrzedzenie krwi, dotlenianie, na te osiągi, żeby te gołębie weszły nam w rytm trenowania, żeby one na innych obrotach w ogóle pracowały, żeby ten wysiłek tych gołąbków był <clears throat> mało, mało widoczny. One dużo czasu są w stanie spędzać nam w powietrzu i mają inne zupełnie osiągi. Także w tej chwili też są już do nabycia takie pakiety. Jakby ktoś miał problem z poprowadzeniem hodowli, to zapraszam. Korzystając z okazji, chciałbym też, ponieważ jest aukcja w tej chwili gołąbków, chciałbym pokazać kilka gołąbków, które są wystawione na aukcji. Może zacznę od szpaków, ponieważ szpaki u mnie 20% gołąbków latających to są właśnie szpaki. Jest wystawiony przepiękny samczyk, pitbull. To jest gołąb na czerwonej obrączce, czyli już jest 22 rok, ale mam fajne, mam jego brata, są super młódki po nim, które ze szpaków w trakcie gołębi młodych to jest po prostu rewelacja. On jest przepięknie zbudowany z mojego takiego gołębnika rozpłodowego, gdzie no tam gdzie mieszkam musiałem zlikwidować gołębnik rozpłodowy. Jest przepiękny gołąbek i on będzie do nabycia ze szpaków. Teraz też mam dwóch braci. To jest syn olimpijczyka 11 razy pierwszy konkurs. Ojciec jest tam z Łepuchów i też po tym gołąbku to jest taki średniaczek, tak jak ojciec, tylko a matka to była to samiczka od Leszka Pielesiaka, po której wyhodowałem pierwszą lotniczkę okręgu w kategorii A 1,8 koeficjent. To też jest przepiękny gołąbek. On też jest wystawiony na aukcji. Niesamowicie witalny i po nim też mam fajne gołąbki. Wystawiony jest też syn tego olimpijczyka. Niesamowitą barwę ma i to jest taki średniaczek właśnie. On jest podobny do ojca, ale no nie z barwy, ale z budowy. Też jest przepiękna budowa tego gołąbka. Po nim mam fajne też ptaki. To jest, jego ojciec jest ten olimpijczyk. To jest to ten gołąb.
Zresztą tak samo jak i ten szpak, który tam był. I tu jest łączenie na samiczkę od kolegów baranowskich na córkę tej słynnej płowej, która była najlepsza w Polsce i po której jest bardzo dużo gołębi w Polsce super latających. Też ten gołąbek jest wystawiony. Chciałbym też pokazać oryginalnego gołąbka od kolegi Pałki. I to jest 99-letni gołąbek, ale świetnie płodzi samiczki. I ten gołąbek to jest taki flagowy gołąb u mnie w rozpłodzie i on też pójdzie do sprzedaży. Mam po nim chyba ze trzech synów. I to jest syn Meteora, wnuk Kometa, pierwszy lotnik Niemiec. To jest, będzie po tych gołąbkach, to jest syn tych gołąbków. Rodowód będzie pokazany. Też ma fajną budowę, piękny ptak, ma niesamowite oko. I po nim też mam super fajne gołąbki. I dzieci już mam, ale jest już 9 lat. Jeszcze ktoś ze 3 lata na pewno ten gołąbek będzie płodził. Mam też wspaniałego gołąbka. To też jest syn olimpijczyka, tylko tu już jest łączenie na gołębie Marciszewskiego, na tą też przepiękny w ręku, na Marciszewskiego, na tą 3001, na dzieci tej olimpijki. No i takiego mam tutaj wisienkę na torcie. Wystawiony jest samczyk. I to już będzie wnuk. I to jest no niesamowity gołąb. On jest tak ułożony, przepiękny, jest podobny do tego gladiatora mazanego od Marciszewskich syna Olimpijki. Ale o tak pięknej budowie ja jeszcze się nie spotkałem z gołębiem. Nie mam w swoim gołębniku o tak wspaniałej budowie ptaka. I po tym gołębiu też mam super gołębie. Mam też jego brata, tylko że on jest troszeczkę taki, ten kto go zakupi, musi zwracać uwagę na niego, bo jest bandzior. No tak go troszeczkę nazwałem i dlatego idzie do sprzedaży, ponieważ no musiałbym się chyba troszeczkę pomęczyć w pierwszym roku, jak go odsadzę. Ale no niesamowity gołąb. I to jest, będzie taki imbret, każdy niech sobie zerknie. W tym jest Matka tego gołębia to jest córka też tej szali słynnej, co była pierwsza w Europie i nie dojechała. Więc no, ten, kto kupi tego gołąbka, to będzie miał niesamowitego gołębka w swoim gołębniku. No. Czasami warto sobie wziąć takiego ptaka, żeby można było go wziąć do ręki i zobaczyć, jak powinien wyglądać gołąb. No. Tutaj kolega, który kręci, to też jak go wziął do ręki, to mówi, że <laughs> coś niesamowitego, więc też polecam i zapraszam do licytacji. No to takie są, tam są, też jest kupa fajnych też ptaków. Jeżeli ktoś by miał ochotę, to będą też takie całe pary gołąbków z rozpłodu, gdzie gołębie robią fajne wyniki. Też ponieważ no, tam gdzie mieszkam, musiałem zlikwidować gołębniki rozpłodowe. No i tyle. Także zapraszam, może ktoś nawet zadzwonić i nabyć takie ptaki. Co jeszcze moglibyśmy powiedzieć? No tutaj chciałbym jeszcze zaprosić wszystkich na kolejny film, który będzie ważny przed puszczaniem w pary, czyli co tam będzie, o czym tam będziemy rozmawiać. No będziemy przede wszystkim wyjaśnię hodowcom do danej hodowli, żebyśmy wybrali sposób lotowania, czyli albo na sucho, bez wychowu młodych, albo z wychowem młodych. Jak postępujemy, co robimy. Są to bardzo istotne rzeczy, żebyśmy potem wiedzieli, jak zrobić, żeby nam gołębie wytrzymały na pełnym skrzydle, żebyśmy po prostu mieli sprawne gołębie do końca lotów i te ostatnie loty, zamiast żeby było słabiej, żebyśmy je po prostu wygrywali. I to będzie w kolejnym odcinku, na który zapraszam. Wszyscy ci, którzy nie wiedzą, jak przygotować pod jaki, czyli wybrać sobie nawet sposób lotowania, czy sposób w poszczególne kategorie i tak dalej, no to będzie taki prosty przewodnik, jak mniej więcej z grubsza można by było polecieć. No a ci, którzy nie wiedzą, to zapraszam, też mogą nabyć sobie taki, tak jak powiedziałem, pakiet startowy i dostać wszystkie programy do lotów, co robimy, jak robimy i nie rezygnować z hodowli, tylko najpierw spróbować. Nie kupować kolejnych gołębi i ich gubić, bo to też nie ma sensu, naprawdę, bo jak w 90% to to, że hodowca sobie nie radzi z lotowaniem, nie są winne w ogóle gołębie. 90, jak nie 99%.
Po prostu gołębie w Polsce, mamy tak dużo dobrych gołębi w każdej hodowli i w każdym miejscu, tylko my ich nie potrafimy przygotować, nie potrafimy je wykorzystać. Także nie inwestować w kolejne zakupy do nieskończoności, bo ciągle, ja rozumiem, do hodowli trzeba sprowadzić nowe gołąbki, trzeba mieć jakieś nabytki, ale nie można z tym przesadzać. Tylko trzeba sobie przeznaczyć gołębie na odpowiedni program, przeznaczyć pieniążki na to, żeby mieć odpowiednie produkty i co jeszcze? No trzeba troszeczkę przy gołębiach popracować. No ale jeżeli ktoś ma program od poniedziałku do niedzieli, nie ma w tym nic trudnego. Jeśli hodowcy, którzy nigdy nie lotowali, zdobywają mistrzów oddziału czy okręgu, no to wydaje mi się, że każdy hodowca jest w stanie sobie z tym poradzić. Ale niewiedza kolegów jest tak olbrzymia, z czym ja się spotykam, że po prostu proste takie rzeczy, gdzie potem koledzy mówią, o bo, ale to takie faktycznie proste i logiczne, no ale o tym nie wiedziałem. I nie uczmy się sami czegoś, nie kupujmy kolejnych produktów, bo wydamy pieniądze i tak nie będziemy wiedzieli, jak je zastosować. Bo są takie hodowle, widziałem, że było tyle pudełek, tyle wszystkiego i było coraz gorzej. Po prostu nie otwierajmy, nie próbujmy otworzyć drzwi, które ktoś otworzył. Nie mamy wiedzy, skorzystać ktoś, kto ma wiedzę i nie uczyć się, bo zabraknie nam życia i tak nie będziemy robić tego dobrze. Więc nieraz dzwoni do mnie ktoś starszy hodowca i mówi: panie, ja już mam tyle lat i mi tu już się nie chce kombinować. Ja chcę, żeby ktoś mi pomógł, żebym ja zaczął latać. No i na tym to właśnie polega, żeby nie męczyć się i nie męczyć swoich gołąbków. Także zapraszam na kolejny odcinek. Dziś to już mamy wszystko, co moglibyśmy powiedzieć. Wszyscy wiemy, co mamy robić. Pamiętać o kuracji owsem i o tym, co powiedziałem z tymi kuracjami, Baytril, te inne rzeczy. Nie bać się podania antybiotyku, jak one raz w życiu nie dostawały. Jak raz dostaną, ale będziemy mieli pousuwane i od razu po kuracjach ruszta, tam gdzie ruszt nie ma, żebyśmy mieli na loty zdrowe gołąbki. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.